Witam w drugim filmie na tym kanale. Na razie komentarzy nie będzie, bo aktualnie mi się tablet musi naładować do pełna. I w tym vlogu, w tym filmie informacyjnym, w tej pierwszej części vloga informacyjnego, jak mówiłem o miejscu, w którym jest moje biurko i ten no-name'owy fotel gamingowy, to miałem na myśli stanowisko. Właśnie wiedziałem, że to słowo mi wyleciało z głowy, ale zdałem sobie sprawę o tym za późno. Cóż. I teraz chciałbym Wam pokazać, jak to się stało, że tak nagle musiałem kupić sobie nowe autko. I jak do tego doszło, że popsułem sobie Bugatti w 2021. Otóż to Bugatti, to może nie ten egzemplarz, ale samochód zdalnie sterowany Bugatti stał gdzieś w tym miejscu. Ja sobie jak normalny człowiek co sobotę sprzątałem i przypadkowo nadepnąłem na autko. Trochę peszek. I przez jakiś czas nie miałem żadnego pojazdu zdalnie sterowanego. I nagle udało mi się zakupić auto zdalnie sterowane. I to ten sam egzemplarz, no to podobny egzemplarz, za trochę większą cenę niż tamto Bugatti, bo tamto Bugatti kosztowało około 80 zł, coś koło tego. A to autko ponad dwa razy tyle. 142,90 mnie kosztowało. No cóż. I żeby nie było, że Jeżdżę bez baterii tym autem. No to proszę bardzo. 3 baterie AA w pojeździe, 2 baterie AA w pilocie do zdalnego sterowania. Czyli razem 5 baterii. Tak, miałem bodajże czwórkę bądź piątkę z matematyki w podstawówce. Ten oto gruby karton był spakowany mój samochód zdalnie sterowany. No cóż. Miałem niemałe trudności z odpakowaniem tym nożem. Ja pierdzielę. Żeby mieć trudności z otwarciem paczki. Ja mam zamiar sobie zamówić jeszcze na Allegro tą książkę Five Nights at Freddy's. Bodajże jest to Into the Pit z Into the Pit Spring Bonnim. I jak zawsze przez InPosta, no, poprzez kuriera InPost zamówię. A to mnie będzie trochę siana kosztowało. No niestety. Ech. Jeszcze dzisiaj pojawi się chyba drugi film informacyjny i pojawi się jeszcze swoista podróbka Kocham gotować, czyli po prostu dzielenie się własnymi przepisami.
A ja nie za bardzo lubię dzielić się własnymi przepisami z dosłownie całym światem. Zobaczę, co mam w lodówce. Hu, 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 hu. Mało jedzenia. Może tak na dobry początek zrobię filmik, w którym robię sobie chipsy ogórkowe. Jest to dosyć łatwy, prosty i szybki przepis na chipsy. I to jeszcze mega fit, bo wystarczy pokroić ogórka, posolić i gotowe. Polecam takie rozwiązanka. A, i mam w końcu zainstalowany YouTube Studio. Fajnie. Pierwszy dzień nagrywania na YouTubie i już się torturuję. Zajebiście. Co ja robię ze swoim życiem? Oh, holy shit. Dobra. No to bajo jajo.